Mam na imię Kasper, byłem w firmie Norauto Tomares. Głównie wykonywaliśmy tam wymiany olejów oraz innych płynów eksploatacyjnych, pomoc przy wymianie hamulców oraz pomoc przy wymianie rozrządu.
Mam na imię Grzegorz Chrapusta, pracowałem w Euro Berita. Głównie zajmowaliśmy się tam wymianą oleju, filtrów, dolewaniem płynów, pomaganiem przy rozrządzie, wymiana tarcz i hamulców.
Mam na imię Iza, pracowałam w Norauto Hines. Głównie zajmowaliśmy się kasowaniem błędów, wymianą płynów, wymienianiem klocków hamulcowych, tarcz i podstawowa konserwacja samochodu.
Mam na imię Patryk, byłem w Norauto Guinness, zajmowaliśmy się tam ustawianiem zbieżności, wymienianiem olei i wszystkich filtrów.
Mhm.
Iza, jak byliście, jak byłaś w serwisie Norauto, używaliście pewnie takiego przyrządu na lakierni. E, e, powiedz mi coś na temat tego przyrządu.
To jest przyrząd do mierzenia grubości lakieru na pojeździe. Jego używa się tak, że lakier ma swoją pewną grubość, którą nakłada się na metale. Kiedy weźmiemy?
I ta grubość mniej więcej wynosi ile? Mikrometrów.
Różnie, czasami czterysta dwadzieścia, czasami sto dwadzieścia.
czterysta dwadzieścia to za dużo. czterysta dwadzieścia za dużo.
Tu jest.
Za dużo, bo czterysta dwadzieścia to już jest lakierowany samochód. A taki oryginalny lakier ile wynosi?
Mhm. sto dwadzieścia.
sto dwadzieścia. I tu mamy taką próbkę, tak? I możemy to zademonstrować. Proszę bardzo, pokaż, czy rzeczywiście... O, i teraz imitujemy grubość lakieru na płytce metalowej i Iza, i pokaż, jak żeście to robili. Bo zaraz przejdziemy do samochodu i zmierzysz grubość lakieru na samochodzie, który jest oryginalnie malowany. No, popatrz.
Przykładamy tutaj.
Tak?
sto dwadzieścia cztery.
Czyli z pewną dokładnością, ale i tak to jest bardzo dokładnie, prawda?
Tak. Tak.
Patryk, a ty pokaż tutaj jakąś inną grubość. Przypuśćmy, gdyby samochód był lakierowany po naprawie, to powiedz mi, jaką grubość by miał z tych naszych płytek? Ile? Ile by miał? Ile by miał?
dwieście, czterysta dwadzieścia,
A no to sprawdź, czy rzeczywiście, o, widać grubość. Sprawdź to na tej płytce ładnie. Nie musisz tego kasować. O, tylko dostaw ładnie, o. On zapisze. Ile jest?
pięćset dwadzieścia sześć,
Jeszcze raz spróbuj, bo ty żeś zachwiał tym. Nie, Patryk, ja mówiłem, że tutaj się to, tak?
Jeszcze raz na nagranie.
O, hop. A teraz jest ile?
czterysta czterdzieści jeden.
No widzisz, te dwadzieścia to jest pewna dokładność.
Przedstawiciele kadry, która brała udział w unijnym projekcie mobilności zagranicznych Sevilla Experimentalo. Bardzo proszę, parę słów na temat tego wyjazdu.
Andrzej. Byliśmy w szkole La Campiña. W tej szkole byliśmy razem z, z uczniami, wykonywaliśmy różne naprawy, sprawdzenia. Przechodziliśmy, pierw byliśmy w blacharskim dziale, później przechodziliśmy do działu lakiernictwa i na końcu do mechaniki. W mechanice to było wymiana rozrządu, tarcz hamulcowych i klocków.
Pan, pan Oskar może teraz dwa słowa.
Byliśmy w serwisie Norauto. Cośmy tam zaobserwowali? No, pracujących naszych uczniów, którzy tam wykonywali podstawowe czynności serwisowe. Głównie akurat żeśmy trafili na wymianę ogumienia. Oprowadzono nas po serwisie i, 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 i zadawaliśmy tam pytania na temat działalności tego serwisu. Uczniowie bardzo zadowoleni, uśmiechnięci, pracowali rzetelnie i można byłoby powiedzieć, że byli chwaleni przez pracodawców. Może mieli jakieś problemy językowe, ale w jakiś sposób sobie tam dawali radę i było miło i fajnie.
Czy jest jeszcze coś takiego godnego zapamiętania z tego wyjazdu? Wrażenia?
W zasadzie podobnie jak u nas w Polsce serwis funkcjonuje i cały wyjazd uważam bardzo pozytywny. Poznaliśmy trochę ludzi, poznaliśmy sposób działania serwisu i, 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 i cały wyjazd na plus.
W Norauto były, przechodziliśmy od biura, biura przyjęcia klienta. Tam normalnie były wprowadzane do komputera samochody i klient, i później było dla danego mechanika i dany mechanik na stanowisku naprawy wyświetlał sobie naprawę samochodu, co ma robić, jakie czynności wykonywać. I tak my to sprawdzili, że nawet dosyć to fajne, bo nie muszą mieć napisane zleceń dużych, tylko mają napisane wszystko na komputerze. No i później przechodziliśmy do zbieżności. Tam na stacji zbieżności było trzy D. To jest to nowe urządzenie. Powiem jedno, że czystość ładna. Tyle mogę tylko powiedzieć na ten temat. W Norauto przyjechał klient, żeby ma słabe, słabe, ma problemy z uruchomieniem samochodu. Nie? I braliśmy miernik, sprawdziliśmy pierw ładowanie akumulatora, to dajemy na y, wolty, później normalnie dostajemy czerwonego do, do plusa, a czarnego dajemy do minusa i wtedy sprawdzamy ładowanie akumulatora, ile ma alternator daje prądu. No i sprawdziliśmy i okazuje się, że ładowanie jest czternaście i dwie dziesiąte woltów. Później przyszedł, wzięliśmy do sprawdzenia stanu akumulatora. Oddaję głos panu profesorowi.
No takim wiodącym przyrządem na naszym rynku jest taki przyrząd amerykański Mitronic i on jest w sposób bardzo profesjonalny w stanie nam stwierdzić akumulator, w jakiej jest kondycji. Patryk, podepnij ten przyrząd razem z Kacprem i sprawdźcie, zobaczcie, co ten akumulator jest, jest, jest wart. Czy on jeszcze nadaje się do dalszej eksploatacji, czy nie. Patrzcie dobrze na wyświetlacz, który Was informuje o kolejnych czynnościach, które macie wykonać, aby wykonać test tego akumulatora. Trzeba tylko czytać, on prowadzi za rękę. O, teraz mamy testowanie. Świetnie. Pisze nam wymień akumulator, no to musimy klientowi zaproponować wymianę. I klientowi na potwierdzenie tego naszego badania urwij paragon. Nie tak, bo tutaj jest przedni tak i przeciąg, bo tu są ząbki takie. O, o. I klientowi na potwierdzenie naszego badania możemy dać paragon z naszego urządzenia, który potwierdza mu, mu to, co żeśmy zdiagnozowali z akumulatorem, prawda? Czyli, czyli fajna rzecz i w dość profesjonalny sposób jest w stanie nam stwierdzić stan naszego akumulatora. Grzesiu, to słuchaj, to jeżeli ten układ Common Rail, tak zwana wspólna szyna, charakteryzuje się tak bardzo wysokim ciśnieniem, to powiedz, jakie to ciśnienie jest.
Ponad dwa tysiące barów.
A zadam Ci inne pytanie. A ciśnienie w ogumieniu jest jakie?
Dwa i pół.
dwa i pół, popatrzcie, dwa i pół i dwa tysiące barów, jaka jest różnica? Potężna różnica. Iza, a powiedz ty mi, co steruje tym układem?
Sterownik. <clears throat> Też wiązką, która tutaj jest. Kiedy naciskamy pedał gazu, wiązka przesyła informację do sterownika, która, który podaje, jaką ilość paliwa ma podać do
Świetnie, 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 super. Jak tutaj widzicie, mamy makietę, taką w teorii i możemy zaprezentować pracę tych wtryskiwaczy, które podają paliwo. Na samym początku na biegu jałowym to jest niskie ciśnienie rzędu czterysta pięćset, ale w miarę dodawanego gazu to ciśnienie będzie wyższe. Iza, pokaż jak to, jak to pracuje. O, dobra, dobra. Chodź, zauważmy tutaj pracę tych wtryskiwaczy, które leje się w tej chwili do menzurek. Zamknij jedną z menzurek, zobaczymy, jak szybko paliwo napływa. Tak w rzeczywistości w samochodach jest, że to paliwo, teraz mamy tą menzurkę zamkniętą.
I paliwo nam się tutaj za chwileczkę tutaj się nam pojawi. Iza, chodź tu bliżej. Przejdź tutaj. O, i tutaj paliwko nam się pokazuje już. To paliwo z tych trzech, trzech cylindrów wpływa z powrotem do, do zbiornika naszego. Natomiast tu zbieramy go, żeby zaprezentować, jak szybko, jak dużo tego paliwa dostaje się do silnika podczas jazdy. W tej chwili jedziemy z bardzo dużą prędkością, bo dźwignię non-stop gazu mamy wciśniętą do spodu.
Dobra.
Mhm.
Już.
Tak. Jak byliście w Norauto, to jedną z czynności, którą żeście tam wykonywali, to był na pewno serwis silników diesla, które pracują na układzie Common Rail. To jest taki układ, który w tej chwili dotyczy wszystkich, wszystkich silników Z S, czyli popularnych diesli. I tu zaprezentuję Wam, jak to pracuje w rzeczywistości w samochodach. W samochodach zaobserwujemy sobie pracę układu Common Rail, który charakteryzuje się jedną taką najważniejszą e, taką cechą. Potężnie wysokie ciśnienie wtrysku, dochodzące już obecnie do jakiego ciśnienia? Do jakiego ciśnienia?
Dwa tysiące.
Ile?
Dwa tysiące.
dwa tysiące barów, nawet ponad dwa tysiące barów, dwa tysiące dwieście nawet.
Teraz jest do dwa czterysta chyba jest.
Nawet i dwa tysiące czterysta, czyli to jest niewyobrażalne ciśnienie. No to teraz zobaczmy sobie, jak to wszystko tutaj u nas będzie funkcjonowało. E, tylko teraz tak, złośliwość rzeczy martwych, coś nie, nie jest włączone.
Kluczyk. Stacyjkę.
A dlaczego mi to teraz nie pracuje? Nie, tak najwyżej to wytnie, wytnie. A dlaczego mi to... Jesteśmy przy y, aucie, przy samochodzie. No i na przykład zademonstruj i powiedz coś na temat pomiaru grubości powłoki lakierniczej na takim samochodzie.
Na pewno powierzchnia musi być czysta. Trzeba ją przetrzeć, żeby był jak najdokładniejszy wynik.
A tu mamy akurat czystą powierzchnię, samochód ładnie wygląda.
Tak.
No i zademonstruj, jaka jest grubość powłoki lakierniczej na tej masce tego samochodu.
Także włączamy. Przykładamy dokładnie i nie rysujemy. sto siedemdziesiąt pięć.
I odczyt. Czyli jest fajnie. A sprawdźmy, Patryk, a ty teraz weź od Izy i sprawdźmy na przykład y, ten błotnik. I powiedz głośno, jaka jest wartość. Ile jest?
sto trzydzieści sześć.
Czyli jest różnica prawie czterdziestu mikrometrów, prawda? Ale to jest związane z czym? Że to jest płaszczyzna płaska, więc tu lakier siada i ta grubość jest większa, a tu jest płaszczyzna pionowa, więc te najczęściej boczne elementy mają troszeczkę mniejszą, cieńszą powłokę lakierniczą.